Cześć kochani, mamy dzisiaj niedzielę, siódmego sierpnia, jest godzina ósma. No i jadę do pasieki dzisiaj przygotować wszystko przed jutrzejszym świętem pszczoły, żeby wszystko było tam ok. Muszę zrobić porządki w ulach, już przygotować powoli też rodziny, już gniazda tam poukładać, wyjąć jakieś stare ramki, które, z których muszę się pozbyć. No i tyle, czyli pracowita niedziela. Coś tam wrzucę jeszcze też sobie dzisiaj jeszcze, żebyście zobaczyli. Widzimy się jutro w Myślęcinku na święcie pszczoły. No, pogoda się zapowiada, to jest najważniejsze. Dzisiaj jest co prawda teraz chłodno, mamy czternaście stopni, ale jest jeszcze ranek, ale jest słońce, nie ma chmur, także będzie na pewno fajnie. Jutro też ma być tak samo. Także zapraszam Was do oglądania. Coś tam dzisiaj skręcę. Pewnie większość będzie na przyspieszonym tempie, chyba że coś będzie ciekawego, ale sobie zobaczycie, jak tam sobie pracuję, nie? <laughs> Zawsze można się pośmiać. Dobra. Także miłej niedzieli i miłego oglądania Wam życzę. I do zobaczenia.
No, dwie rodziny już zostały zrobione. Tutaj dostały korpus pełen węzy. Jest to ten odkład, który był łączony, jest fajna siła, jest na dole chyba z pięć ramek, które są nabite czerwiem. Także jest ok. Mamusia chodzi, dostały teraz ten drugi korpus, także będzie ok. Jeżeli chodzi o tamten odkład, który też zrobiłem, to w tej chwili sytuacja jest taka, że na dole jest pięć chyba czy sześć ramek czerwiu. Dostały teraz znowu korpus, natomiast rozpoczęły odbudowę węzy. Słabo, bo słabo, ale zaczęły coś tam budować. Zresztą wam pokażę, jest jedna ramka wyjęta, którą dam tutaj do nieski. O, proszę bardzo. Rameczka, którą, którą zaczęły odbudowywać, więc yy, faktycznie tak jak się spodziewałem, jednak dostały tutaj tego syropu i, i zaczęły budować. Ciekawe, że dopiero teraz, bo wcześniej przecież też dostawały już syrop od dwóch tygodni. E, miejsca w gnieździe za bardzo nie było, a no zaczęły teraz. No dobra, w każdym bądź razie, y, co też zrobiłem w tych odkładach, to dodałem po jednej ramce w gniazdo węzy nieodbudowanej, tak jak tam właśnie jeden z Z kolegów napisał w komentarzach, nie pamiętam, przepraszam, bo po prostu nie zapisałem sobie tego. W każdym razie dziękuję za tą uwagę. I zrobiłem tak. Zobaczymy, zobaczymy, czy przez ten czas przygotowywania do zimowli odbudują tą rameczkę. Jeżeli nie, to tak czy inaczej dostaną po prostu ramkę, która już jest odbudowana. Prawdopodobnie z jednej tam z rodzin w innej pasiece chcę odebrać trzy ramki pokarmu, żeby po prostu tam rodzina też poszła bardziej w siłę, one są tak czy inaczej podkarmiane, to może dostaną po prostu te, te rodziny tutaj te dwie czy trzy ramki jakby im zostaną zwrócone. Dobra, bateria mi siada, e, druga jest też nienaładowana, to tylko tyle. Dzisiaj zrobię tutaj do końca, jutro jest święto pszczoły, także e, miłego świętowania Wam życzę.